Witam serdecznie, drogie lwy, na czytaniu tygodniowym od ósmego do czternastego lipca. Zobaczmy, co też energie tego tygodnia dla Was niosą. Paź buław, dwójeczka monet, as mieczy, cięcia, cięcia, nowa miłość, dwa asy, ależ energia, ależ energia, coś się odbudowywuje u naszych lwów. Słuchajcie, wiadomości, no można gdzieś ruszać, tak, czyli może być jakaś podróż, bo tu jest cięcie, wyruszenie za marzeniami, tak, wiadomości, bardzo dobre wiadomości odnośnie marzeń, odnośnie pracy, odnośnie uczuć, przecięcie, dokonanie wyboru, tak, dokonanie wyboru, pokona, tak bym powiedziała, że postawienie, drogie lwy, w tym tygodniu na siebie, naprawdę na siebie, nie, chociaż tutaj no, niektórzy mogą się ze mną spierać, bo dwa asy to są bardzo silne energie, ale ja bym tutaj powiedziała, że ponieważ jest to cięcie, tak, i ja stawiam na siebie. Ja stawiam na siebie w emocjach, ja się otwieram, ale nie stawiam bezpośrednio na miłość, bo tu bym powiedziała, że na obfitość, czyli na różnorodność tego, co przynosi mi życie. Ja po prostu idę sobie pomalutku do przodu i towarzyszy temu, słuchajcie, jakaś informacja w tym tygodniu. Zobaczymy, jak się rozwinie dalej, czy, czy będzie tutaj tego pokrycie. Dobrze, co dla Was w związkach, ogólnie co w miłości, tak dla lwów w tym tygodniu. Dobrze, lewki, patrzymy. Siódemka, czyli coś dojrzewa. Dojrzewają decyzje. Mam nadzieję, bo nie wiem, czy dobrze to biorę. Dojrzewają decyzje. Czwóre, czwóreczka denarów, czyli chciwicie. Chciwicie w emocjach, czyli coś się kończy. Moim zdaniem coś się kończy, moi drodzy, w tym tygodniu. Siódemka. I siódemeczka, czyli e, mnogość. No tak, moi drodzy, drogie lwy, e, część lwów e, po części niejako jest tak nastawiona. Ucięłam, rozcięłam, dokonałam takiego wyboru, przyszły wiadomości. E, Ja chcę iść do przodu, ja nie chcę, e, jestem skąpcem. Myślę, że jeszcze w tym tygodniu nie będzie tego cięcia do końca, ale decyzja to tak jakbyście dojrzały do tej decyzji, poskąpiły uczuć marnotrawnemu, marnotrawnej, otworzyły się na doznania, czyli na mnogość tego, co może przynieść życie. Ja bym tu nie stawiała, że tydzień, tylko że co może przynieść życie tutaj, jeżeli chodzi, słuchajcie, o uczucia. Widzę osobę troszeczkę, która ma, może darzyć, ma uczucia, może darzyć uczuciami, ale jednocześnie widzę też osoby, które po prostu nie chcą. Im się już nie chce darzyć, obdarzać tym uczuciem, one są zmęczone, ileż można tak, ja już zrobiłem tyle podstaw, ja dałem takie podstawy, ja już tak przygotowałem grunt, tak.
I ja po prostu nie chcę, ja chcę iść sobie do przodu, ja chcę ze swoimi emocjami, z uczuciami, chcę ruszyć do przodu, poza tym jest coś na horyzoncie, coś się przetnie, coś się, coś się zakończy, coś się zacznie, czyli życie nie lubi próżni, tak, gdzieś tam wszechświat lubi równowagę, czyli coś zakończamy, coś zaczynamy. Dla związków, dla zwią- w związkach, moi drodzy, to tak jakbyście albo wy, albo partner marzyły o rozkwicie uczuć na nowo, bo jest jakaś stagnacja, czyli ta rutyna dnia codziennego niejako zabiła bardzo fajne, bardzo fajne emocje w was lub niektóre po prostu chcą się tych emocji pozbyć, bo one im na chwilę obecną przeszkadzają. Tak to, moi drodzy, widzę. Widzę też oczekiwanie, tak, widzę też oczekiwanie, no tutaj jest ta płodność, być może faktycznie jest to ciążą niektórych lwów, tak, i taki wybór, szukamy imienia, tak, jest informacja, szukamy imienia, szukamy, szukamy, czekamy, bo to już jest ten czas, bo to już za chwilę będzie, może być przecięcie, no i może być ta radość, tak, z tego poczęcia. Dobrze, moi drodzy. Lub poczęcia, Boże, poczęcia, urodzenia, tak, urodzenia, ale też niejako niektóre tak jakby panie miały, nie wiem, no test ciążowy, tak, od tego zależy, co będzie, no i tak jestem w ciąży, tak, jestem, okazuje się, że jestem, drogie lwy, w ciąży, no nie ja, tylko wy, <laughs> no, ale ja już jestem za stara na to, dobrze, teraz tak, co w pracy, to taka, to taka dygresja, nie, w pracy, drogie lwy. Coś stworzyliśmy, nowy projekt, czyli jesteśmy spokojni, tak? Jesteśmy spokojni niejako i słuchajcie, no przecudna energia. Moim zdaniem jest przecudna energia. Same, a tutaj bajka, poezja. Czyli mamy tak, pracę, idziemy do czegoś, stworzyliśmy coś, mamy podłoże, podpisaliśmy umowę, tak, przeszliśmy na nowe stanowiska, zaczęliśmy je na nowo i jesteśmy poddawani, jesteśmy poddawani tak naprawdę bardzo rozsądnym, bardzo rozsądnym ocenom, tak? Jeżeli coś zaczynamy, jeżeli coś zaczynamy, coś tworzymy, to się oczyszczamy, jesteśmy oczyszczeni, jesteśmy zadowoleni, bo werdykt jest po naszej, moi drodzy, stronie. I tutaj taka podpowiedź, nie harujcie ponad siły, nie harujcie, bo zabraknie wam, zabraknie wam po prostu energii, emocji na to, trzeba coś przeciąć, trzeba to zrównoważyć i widzę, że odnajdujecie się w tej pracy, w nowej pracy, szczególnie ci, którzy przeszli, szczególnie te raki, które przeszły do nowej pracy, nowe działy, nowe inwestycje, tak, nowe, nowe projekty, nowe działalności. To nie zachorowywujcie się, idźcie z pełną wiarą, jak najbardziej. Tutaj będziecie bardzo dobrze ocenione, tak, macie szansę na, na wiele jeszcze innych pomysłów, ale wszystko pomalutku, nie przecharowywujcie się. Bardzo fajne karty, nic wam nie grozi, nie ma jako takiego, słuchajcie, zagrożenia, bo są, wręcz bym powiedziała, że zostajecie, jeżeli boicie się o stratę stanowiska w tym tygodniu, to nie bójcie się, nie tracicie. Dobrze, moi drodzy.
I tutaj tak widzę, że jest komunikacja, komunikacja mamy z córką, tak, mamy z córką. Tutaj jest prośba o pożyczkę od dziadka, bym powiedziała, ale dziadek nie chce pożyczyć, no ale w końcu się okazuje, że daje, tak, że daje, że daje ten pieniążek na start, moi drodzy, tak to widzę. I teraz zdróweczko. Zdróweczko u lwów. Ech, czyli tak, włożony ogrom pracy, tak, włożony, włożony ogrom pracy, zdiagnozowanie, bym stawiała na to, że jakieś diagnozowanie, długie diagnozowanie, ale takie w miarę pozytywne. Teraz zadowolenie, szczęście, bo większość odwalony, odwalonych problemów zdrowotnych, no i taki ruch, ruch, działanie, czyli takie troszeczkę bym powiedziała, że zachowujemy umiarkowanie, no ale jest zmartwychwstanie, tak, jednocześnie, bo tutaj wszystkie karty są do siebie, one ze sobą muszą współgrać, czyli tak naprawdę idziecie po swoje i jeżeli było ze zdrówkiem, nie rezonowało z wami zdrówko za dobrze, ono nie współgrało, to teraz będziecie wchodziły już pomalutku, to tak jakby, bo to jest chyba któreś już czytanie, tak mi się wydaje, nie wiem, drogie lwy, że wchodzicie, zaczynacie, zaczynacie po prostu i jest ten proces leczenia, tak, leczenia, ale takiego szybkiego, takiego spektak- spektakularnego, tak, ono idzie, jest na to pieniążek, jest na to dobra decyzja, są jakieś, jeżeli jakieś zabiegi, to szybkie zabiegi, one się szybko kończą, jesteście uleczone, szczęśliwe i dobrze się, moi drodzy, kończy, więc jeżeli zdrówko, to nie umieracie, spokojnie, wybór jest bardzo, wybór w zdrówku jest niejako to, co podejmiecie, jakie decyzje podejmiecie, czy, czy jakie lekarz za was nie podejmie, tak, to będą decyzje pokierowane niejako sercem, co się rzadko zdarza ostatnio lekarzy, ale, ale będzie to pokierowane sercem w waszą stronę, troską o was i będzie, słuchajcie, i będzie dla was na plus. Dobrze, zobaczmy, czego się nie spodziewacie w tym tygodniu, drogie lwy. Walka, odejście od walki. Odejście od walki, tak, no dobra. I świat. Czyli odchodzę od walki, odchodzę od walki, no to tak, drogie lwy, powiedziałabym, że część z was odchodzi od walki, stawia na emocje, tak, stawia na emocje, jednak przestaje walczyć, idzie w świat, czyli dla jakiejś tam cząstki państw, państwa rozstajecie się z partnerem, idziecie w świat, nie ma tutaj bólu, to jest bardzo mocno przemyślane, jesteście wręcz, bym powiedziała, zadowolone, jakiś etap się za-, zakańcza i jakiś etap się zaczyna w waszym życiu, czyli gdzieś tam niejako jest wewnętrzne oczyszczenie, ale stawiałabym, że nie są to związki formalne, jeżeli jesteście z, z partnerami, mogą to być partnerzy wieloletni, ale nie jesteście w związkach, to może nastąpić tutaj w tym tygodniu, może podjąć, paść decyzja O rozstaniu, o rozejściu. No tak to, moi drodzy, widzę, bo nie widzę tutaj związków z obrączką, tak tylko widzę wolne, luźne związki, ale są to związki, moi drodzy, wieloletnie. Zakończacie jakiś etap ogólnie taki, to tak jakbyście byli w podróży, wyruszamy sobie w kolejną podróż, tak, ale dosłownie w taką fizyczną podróż, jesteśmy w podróży, odpoczywamy, regenerujemy się, nabieramy sił, ale jesteśmy niejako przygotowani do, jak wracamy, tak jak wrócimy do życia, o tak bym powiedziała, wrócimy do życia, to jesteśmy gotowe, gotowi na to, żeby coś zakończyć i to już jest definitywne, to dojrzewało w nas bardzo długo, jesteśmy po prostu zmęczeni jakimiś walkami, przepychankami, czymś, co nas gniotło w życiu i odchodzimy od tego, niejako idziemy sobie w świat. Drogie lwy, przecudne czytanie dla Was, przecudne, chcę powiedzieć, wznoszące Was, to też jest taki, taki, tak jak tutaj mówię, to jest taki gwoździczek do transformacji, tak, który gdzieś tam został wyrwany, wyrwany i jesteście niejako pozbawiani, pozbawiani takiej jednej cząsteczki złej z Waszego życia. No dobrze, moi drodzy, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie za tydzień.